Siemano widzowie, no dzisiaj będzie taki nietypowy odcinek, no, gdzie będziemy coś fajnego robić. Na razie jeszcze nie będę zdradzał co ogólnie, no ale coś, co mnie będzie mogło troszkę zaboleć, no ale to dla widzów. No i pierw, jak widzicie, mam dość sporo kaski i tą kaskę trzeba inwestować. No i inwestujemy w taki sobie fajny Volkswagen. Nie widzę jakiegoś innego <laughs> lepszego. TRB też by było fajne, no ale TRB to też TRB to nie opłacałoby mi się. Ja wolę sobie kupić, dobra, może nie to, nie tego Fiata, a to. Tego Volkswagena, nie. 3 miejsca akurat, to git. Tutaj ma dość sporą pakę, więc kupujemy za 3. Nie, poczekajcie. Za 3, 2, 1, bum. Dobra. I zaraz potwierdzamy za 3 sekundy. 3, 2, 1, bum. No i mamy to. Odbierzmy. <laughs> Niech się przejedziemy. Zobaczymy, jak mu tam idzie. O. Dobra, odpalmy go. Okej. Okej, ma szybkie przyspieszenie, bardzo szybkie. Bardzo szybkie. Więc nim to jeżdżenie to będzie sama dla mnie przyjemność. Jeszcze z nim będę musiał się troszkę zapoznać. Nie? I chyba tamtego będę musiał sprzedać. No szkoda, no ale sprzedam. No nie ma po co marnować pieniędzy. Ma zaraz sprzedam. I to ja zostawię i malucha, no i tego. Busa nie wiem, czy ja sprzedam, tira też nie wiem. Bo ja za bardzo w takie rzeczy to się nie angażuję. Ja bardziej to jestem taki też tranzyt, ale nie za bardzo. Bardziej o takimi busami. No to są bardziej też takie tranzytowe, ale nie, że wiecie, bo tutaj tranzyt, no to się jeździ, no wiecie, takim busem, gdzie są ludzie. Nie wsiadają ludzie, wiecie, publiczny taki. O Jezus, jakie lagi, poczekajcie widzowie, zmienimy tutaj. Ziu. No i jest git.
Okej. Zobaczymy na pierwszej równej drodze, jak on będzie wyglądał. Jak bardzo się szybko rozpędzi. Bo jeszcze do niego to ja się tu tak za bardzo nie przyzwyczaiłem. Zawsze ja tu miałem więcej miejsca z tyłu, a tutaj to w tym to tak nie wygląda. Pierwsze u niego to są bardzo szybkie. Szybko mu się nabiera. A poczekajcie, a jakbym wystartował z piątki? Nie no, ale jedzie. Przyspiesza. Teraz to na pewno szybko przyspiesza. Dobra, zrobimy tutaj. Zobaczymy, jak on szybko będzie jechał. Sorry, awaryjki włączam, dobra. I ziu, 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 ziu. Dobra, dawaj, jedziesz. Dawaj, szybko mu się w sumie to nabiera. O Jezus! Aha, okej, okej. Lecimy. Nie no, ale fajny taki bus. Dawaj, busek, jedziesz, dawaj. No ja tak sobie po prostu pojeździć nim to fajnie. Jak ktoś we mnie walnął, to szybko się rozpędzi, nie to co. 2000. Tam jest fotoradar, czy co? Tam chyba policja jest. Ja nie mogę. Ja się po prostu śpieszę, nie? Bo ja chcę jak najszybciej dostarczyć tę paczkę, nie? Zaraz będzie znów w plecy. Za te prawko jedno. Głupie. Nie cierpię zdawać prawka.
Dlatego by... 5000. Ja nie mogę. Aha. Ciężko będzie to widzowie odrobić. Ciężko. Ach, jak super. Takie dwa mandaciki, malutkie, bardzo małe. A niedawno przecież przed tym moim pierwszym mandatem myślę, dobra, staram się i jadę bez... I może jeszcze z prawkiem dojadę, a tu takie. Aha, aha. No to bez prawka dojedzie. I mniej zarobię. Ech. <laughs> Najmniej na serwerze, no. To się chwilę wstał. Likwiduje. 200. No jeszcze więcej tych mandatów. Jeszcze więcej. 500 razy tyle niech mi jeszcze to policzy. Się ucieszę. Ten bus akurat to chyba jeszcze nie jest za bardzo tak pode mnie. Okej, mandaty 2000, 1000, ale nie 5000! Ja nie mogę. To jest taka suma pieniędzy. Ach. W końcu do Sławna wjechaliśmy przynajmniej. No, najmniej. No jak tą paczuszkę dostarczy, to akurat już wam powiem, jaki jest plan na dzisiaj. No to będzie właśnie niby takiego fajnego. No ale teraz chciałem powiedzieć, że ale teraz to się staram jeszcze mandatu nie dostać. Fajnie, nie dostałem mandatu. No wcale, że nie. No ja nie dostałem teraz właśnie mandatu. Wcale, że nie. Ja teraz nie dostałem mandatu. To było plus 200 hajsu, nie? Nie wytrzymam. Ile tych mandatów jeszcze? 3000 za taki przejazd. Z jednej strony to jest dużo, a z drugiej mało. Bo nie mam prawka. Jeszcze sprawdzimy prawkę i wam powiem. Właśnie ja mam katar, więc sorry, że widzę, że mam katar, no ale jestem troszkę przeziębiony. Jedziemy moją Toyotą.
Niech przynajmniej jak ja się przejadę tą Toyotką, to będzie niech mi wygodnie, fajnie. Dawajcie, wy tu jedźcie, a nie, panie, panie, co pan? Widzi pan, że pan korek spowodował. No nie, no jeszcze niech pan we mnie wiedzie, nie? Mądry pan jest, tak, bardzo mądry. Pan jest inteligentny, tak. Tak, ja wiem, pan jest najinteligentniejszą osobą na świecie, tak, pan ma na pewno prawko jazdy, nie? No ja akurat nie mam i to widać. No jeszcze w drzewo, no czego więcej. Ech. Ziu. I tutaj się zdaje. I tutaj jedziemy do Wordu, no tylko, że to jest Zord, a nie Word. Nie wiem, co tutaj twórca Polish Car Driving miał na myśli, no ale okej. W moim mieście to jest Word, nie Zord, a Word. Żeby nie było, nie. No chyba, że tak jest w innych miastach Word. No i nie mam, tak? No, nie mam prawka. A że hajsu nie mam, to jeszcze prawka, nie? Czekajcie. Dobra, widzowie, jest git. No ale to chyba w następnym odcinku będę musiał pokazać to, co chciałem. Więc będzie następny odcinek także, więc pa pa widzowie, pa! Żegnacie się z Mionkiem. Żegnacie się z Mionkiem. Pamiętajcie, wpadnijcie na mój kanał. Hehe. Dobra. Pa widzowie. Pa pa.